Popularnie zwana wywózką, przez nas początkowo nazywana deportacją, a właściwie zsyłką, zesłaniem, takim samym zesłaniem jak przed wiekami. Spotkaliśmy się w 1940 roku, poprzedzonym naturalnie 17 września 1939 roku, wejściem Czerwonej Armii na wschodnie rubieże Polski, wejściem bez wypowiedzenia wojny, wejściem mówiącym, że przychodzą z pomocą dla ludności ukraińskiej i białoruskiej, bez wspomnienia o Polakach, których przecież dużo mieszkało na wschodnich rubieżach. W 1939 roku były areszty, były przesłuchania, były wezwania do szybko powstałego biura NKWD, ale nie było to masowe. Ale jak gdyby zapowiadało, że nic dobrego nas, Polaków, spotkać nie może. Tym bardziej, że często na korytarzach tych instytucji można było spotkać rodzimych Ukraińców bądź Białorusinów, którzy jakoś tymi korytarzami poruszali się swobodniej i było widać, że nie zostali wezwani, lecz przyszli. I tak samo było w pamiętną noc zesłania, wywózki, deportacji. Wkroczenie do mieszkań przemocą i siłą, do mieszkań, domów, dworków, ciężkim łomotaniem kolb karabinów do drzwi i ostrym słowem odkrywaj. Wchodzili licznie, zawsze od 1 do 3 mundurowych, w zależności od wielkości domu czy mieszkania, do którego wchodzono. I zawsze z towarzyszącymi cywilami, ale z opaskami na ramionach.
mówiących bądź po ukraińsku, bądź po rosyjsku, bądź po białorusku. Czyli wracam do tego, że ludności miejscowej. Oni byli tłumaczami. Ale czyż nie oni również byli współredaktorami spisów Polaków? Bo bezbłędnie służba NKWD trafiała do Polaków, do rdzennych Polaków. Trafiała do rodzin oficerów, do leśników, do rodzin pracowników administracji państwowej, do sędziów, do lekarzy. Czyżby tak od razu było widać, kto jest kto i gdzie mieszka? Wypowiedź była, jak zdążyliśmy się już zorientować, prawie zawsze jednakowa. Rozkazem naczelnych organów Związku Sowieckiego jesteście przesiedleni w głąb Rosji, Związku Radzieckiego. Dlaczego, na ile, za co, nie znają. Jest rozkaz, my go tylko wykonujemy. A ten rozkaz, który był, to zawierał kilka słów na małej karteczce, często zmiętej, w zależności od tego, ile razy już służyła na pewno. Przeczytany przez umundurowanego pracownika NKWD. Macie czas 20 minut na spakowanie rzeczy. Często znów w zależności od tego, w jakim domu znaleźli się, to wejście było rozpoczęte rewizją. Rewizją głośną, rewizją wyrzucającą, rewizją penetrującą wszystkie szafy, schowki, tapczany i tak dalej, i tak dalej. I pytaniem, gdzie jest broń? Naturalnie często broń w domach była, szczególnie biała broń. Ale przecież im nie o to chodziło. Im chodziło w pierwszym rzędzie o znalezienie pretekstu, jeżeli już znaleźli tę broń, a w drugim bez znalezienia tej broni to też pretekstu, że jednak człowiek będzie zesłany. Zesłany dlatego, że po prostu jest Polakiem, że zagraża, że może stać się niebezpiecznym zaczynem gry o wolność, walki o wolność. Bo przecież były to te miejsca, gdzie powstańcy przemierzali je od południa do północy.
Po krótkim pakowaniu, kontrolowanym pakowaniu, co się bierze, było wyjście albo do furmanki stojącej pod domem, albo do samochodu i odwiezieniem na stację kolejową. A wszystko to działo się naturalnie po północy, w momencie, kiedy najmniej ludzi jest na ulicach, gdzie nie można przekazać wiadomości innym. Stacja kolejowa, boczna, tory towarowe i stojące towarowe wagony. Otwarte, czekające na tych, którzy zostają przywiezieni. Wejście do często brudnych wagonów, pobydlęcych wagonów, z dwoma piętrowymi pryczami po obydwu stronach. Z jednej strony zasunięte drzwi na zawsze, a te otwarte, zapraszające. Rozlokowanie się na tychże półkach i wpuszczanie coraz więcej ludzi, aż do 60-70. Głośne zamknięcie rozsuwanych drzwi i dźwięk skobla zamykającego. Duszny wagon, potem zimny wagon i brak możliwości wyjścia, zakratowane okienka gęstą kratą. Podróż. W bardzo szybkim czasie zorientowaliśmy się, że ruszamy na wschód. Potem, że na północny wschód. Nie zatrzymywał się nasz transport na żadnej stacji, może i dlatego, żeby nie można było odczytać, co to za stacja, ale uważnie wpatrując się w litery, można było później je połączyć. Warunki. 60 osób, mały wagon, pokotem leżących na pryczach, na półkach. Maleńki otwór przy drzwiach, które były zawsze zamknięte, wskazywał, że jest to ubikacja. Otwór nieduży, żeby głowa nie mogła przejść, uniemożliwiając ucieczkę.
Jedzenie to, co zostało zabrane z domu, nie wystarczyło na długo. Na postojach w szczerym polu podchodzili mundurowcy, jak nazwaliśmy ich w krótkim czasie, i wrzucali na brudną posadzkę, właściwie deski, 5, 10, czasami tylko 6 bochenków chleba i wołali do więźniów dwoje po wodę. Ta woda to był gorący wrzątek, kipiatok. Czasami wołali 4 wiadra, bo będzie zupa. Zupa, 2 pływające listki kapusty. W krótkim czasie stwierdziliśmy, że i z brudnej podłogi można podnieść chleb i zjeść, bo byliśmy po prostu głodni. Podróż trwała długo, bardzo długo. Miejsce sanitarne stawało się coraz bardziej brudne, bo właściwie przy 60 osobach to ono non-stop było zajęte. Osłoniliśmy je prześcieradłem.